W T V Środa rozmawiamy z Ewą Kusik Bartkowiak, dyrektor Ośrodka Kultury w Środzie Wielkopolskiej. Dzisiaj tutaj świątecznie, kolorowo i wesoło.
Tak, szanowni Państwo, po raz kolejny otwieramy fotowioskę Świętego Mikołaja. Jest to miejsce, w którym w różnych aranżacjach możecie Państwo sobie robić rodzinne y, zdjęcia na pamiątkę. Dzieci są zachwycone, kolorowo, wesoło, jest gorąca czekolada, jest zimowa herbatka. Bardzo się cieszę, że tak dużo rodzin nas odwiedziło i że to miejsce emanuje tylko dobrą energią, bo taką chcemy Państwu przekazywać.
Tutaj widzę, że dużo pracy zostało włożone. Kto tutaj brał udział w przygotowaniu?
Dokładnie. No, całość przygotowują pracownicy Ośrodka Kultury. Jest to naprawdę garstka ludzi, ale też zaangażowaliśmy w tym roku do przygotowywania różnych ozdób nasze dzieci, które uczestniczą na zajęciach plastycznych, także miały tu swój wkład, za co im bardzo też podziękowałam.
I jak to wygląda? Kiedy tutaj można przyjść, kiedy można oglądać, zrobić sobie zdjęcie?
Wioska jest czynna popołudniami, bo chodzi o to, żebyśmy uruchamiali światełka. Także będzie od godziny siedemnastej do dwudziestej codziennie przy muzyce można sobie przyjść, zrobić zdjęcia, nawet w święta, szanowni Państwo. Także zapraszam, bądźcie z nami, korzystajcie z tych pięknych miejsc, niech Wam będzie dobrze.